Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę Damiana. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania.
Damiana, z łacińskiego Turnera diffusa, to gatunek krzewu należącego do rodziny męczennicowatych. Obecnie roślina ta porasta przede wszystkim Amerykę Środkową, Amerykę Południową, południową część Ameryki Północnej oraz Karaiby, gdzie osiąga maksymalną wysokość 2 metrów. Charakteryzuje się podłużnymi, ciemnozielonymi liśćmi oraz dużymi, żółtymi kwiatami. Damiana, czyli Turnera rozpierzchła, jest krzewem o wonnych żółtych kwiatach. Liście przy roztarciu wydzielają zapach eukaliptusowo-migdałowo-iglasty. Może być uprawiany w Polsce na werandach, w szklarniach, a w okresie letnim na zewnątrz. Ziele od dawna stosowano w medycynie ludowej. Najprawdopodobniej po raz pierwszy w celach leczniczych użyli go Majowie. W Polsce damiana jest wśród leków jako afrodyzjak. Do dziś Turnera diffusa znajduje zastosowanie przede wszystkim jako składnik wzmacniający popęd płciowy zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. U mężczyzn dodatkowo opóźnia ejakulację. U kobiet zaś znacząco poprawia apetyt seksualny, szczególnie w okresie przekwitania. Dodatkowo ziele świętego Damiana zwiększa przyjemność czerpaną z seksu, ponieważ zwiększa ukrwienie narządów płciowych u obojga partnerów. Od setek lat jest także środkiem stosowanym do wyregulowania menstruacji i złagodzenia nieprzyjemnych objawów zespołu napięcia przedmiesiączkowego oraz menopauzy. Sekret tych niewielkich, zielonych listków tkwi w wysokiej zawartości sitosterolu, naturalnego sterolu roślinnego zbawiennie wpływającego na ludzki organizm. Liść damiana hamuje wchłanianie cholesterolu z układu pokarmowego, zapobiega powstawaniu kamieni nerkowych, ma właściwości oczyszczające, tonizujące i wzmacniające. Przed spożyciem ziół, szczególnie w przypadku osób przyjmujących różnego rodzaju leki, zawsze warto skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą.